Witam Was w mojej małej kuchni. Witam Was, kochani, w mojej małej kuchni. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobię taki torcik Frozen Anna i Elsa. Taki dla nas na niedzielę do kawy. I biszkopt już mam upiecony, potem wam pokażę. Na razie się zrobimy krem śmietankowy. Tu mam 200 ml śmietany kremówki, 250 gramów serka, to jest taki drobno zmielony, dwa śmietany fiksy, trochę pudru, cukru i dwie takie duże łyżki nutelli. Naprzód ubijam śmietana. Śmietana musi być oczywiście bardzo zimną. Zacznę ubijać, dōm tak gdzieś dwie łyżki cukru pudru i jeden śmietan fix. No, śmietanka fix, śnieżka, to jest 8 gramów. Ubijam to i jak się już to ubije, dōm do tego ten syrek, po jeden śmietan fix i wymieszam to krótko do połączenia składników i potem dōm dwie łyżki nutelli. Ta nutella już się podgrzała w mikroweli, żeby była taką fajną, płynną. No. Jeśli chodzi o słodkość, dach tu na razie dwie łyżki cukru pudru, bo ta nutella jest słodką, także mi to tu wystarczyło do słodkości. Jak wam za mało słodko jest, to dajcie jeszcze trochę cukru pudru, żeby się fajnie, no cukier puder dlatego, że się fajnie rozpuści. Normalny kryształ by się tak szybko nie rozpuścił i wtedy by było czuć grudki. Wszystko wydrapać fajnie i zostawić, no, wymieszać do połączenia składników i zostawić do, tak gdzieś godzina zostawiam do lodówki, żeby trochę jeszcze się to związało, trochę było grubsze. Tu mōm biszkopt czekoladowy. Ten biszkopt rzucany upiekła się na 22 cm średnicy. Zamiast mąki kartoflanej dałach kakao, czyli to jest ten biszkopt rzucany. Tu nasącza się mlekiem, bo no, mlekiem się nasączał to jest. Ten spód trochę za dużo nasączyłach, potem mi odchodził, ale to potem będzie można na zdjęciach widzieć. Posmaruja to ten pierwszy spód marmoladą albo dżemem takim kwaskowatym, to był z owoców leśnych. Możecie wasz ulubiony wziąć. Nie za dużo zaś, taki, żeby był lekki posmak, <laughs> kwaskowaty posmak. Dōm krem. Ten krem śmietankowy to mi akurat starczyło. Znaczy ja to ino zrobiła do przełożenia biszkoptu, a potem pójdzie dookoła krem maślany. No. No. Drugi biszkopt dać, nasączyć, posmarować dżemem albo marmoladą. Ja tu mam taką fajną, bez kawałków owoców, taką drobno mieloną, zmieloną, no. I Zaś wyłożyć kremem, przykryć ten spód, to znaczy ten ostatni biszkopt to był spód. U mnie taki fajny prosty, zawsze te kanty są takie fajne proste. Ok, tu da się te kółko, żeby mi to fajnie potem stwardniało, żeby mi to potem nie zjeżdżało. Ta góra też się nasącza. I jak już to tak to w tym kółku, w tym rancie, albo jak to się nazywa, posmaruję się kremem maślanym ta góra, żeby mi potem fajnie się trzymało. Ten krem maślany to resztka mi zostało kremu kokosowego. To jest budyniowy krem. Jak zrobić taki krem też w pokorza. No już pokazywałam w filmie, to jest ten bez wiórek kokosowych o smaku maślanym. Odłożę to minimum na 3 godziny do lodówki, na 4 i po tych 4 godzinach wyściągła ten rant i posmaruję teraz te boki. Te boki muszą być grubo posmarowane, bo tam jest ten krem śmietankowy. Chodzi o to, żeby to nie przebijało potem na masę cukierniczą, na masę cukrową, bo tu potem tą masę cukrową na to. Ok, ja posmaruję na razie tak to związanie okruszków, pierwszy raz, dam to do lodówki tak na pół godziny, godzina i potem posmaruję drugi raz i wygładzam te kanty wszystkie. I potem zaś na godzina minimum do lodówki, żeby krem maślany stwardniał. Wszystko fajnie wygładzić, no i do lodówki na pół godziny. Tu mam masę cukierniczą białą, się rozwałkowała już i jak ten tort już bardziej jest schłodzony, ten krem, położę się ta masa cukierniczą na tort, masa cukrową, fondant i wyrównam się wszystko. Pozostałości odciąć nożykiem i wygładzić packu cukierniczą, żeby było fajnie gładko. I oczywiście czasowała do lodówki. Tu mam masę cukierniczą, kawałek się rozwałkowała, wymieszała się w to Cookie Dent, czyli to CMC, taki proszek, żeby mi to potem fajnie stwardniało. I tu się wytna gwiazdki, to znaczy no, wytnam, zrobię sobie gwiazdki o różnej wielkości i te gwiazdki zostawię tak gdzieś, no minimalnie 24 godziny, możecie trochę dłużej zostawić. Znaczy ja proponowała dekorację 3 albo może nawet tydzień przed zrobić, żeby były fajne, twarde. Ja tu oczywiście robiła jeden dzień przed i moje były jeszcze miękkie. Ok, ja się tu Dōm wytna te gwiazdki różnyj wielkości, potym jeszcze zrobia z niebieskiej masy, a tu sie teroz robia Olafa. No, taki normalny bałwan. Zrobia sie trzi kulki, piyrszõ kulka wiynkszõ takõ, drugõ kulka mniejszõ, trocha spłaszczōnõ. Tu sie to wykałaczka, dōm sie do środka. I teroz bydymy głowa robić. No, głowa trocha innŏ jak u normalnego bałwana. Takõ podłużnõ, kanciatõ, dziwnõ, szpicatõ. Tu prōbowałach jakoś tak, no, jakoś nos trzeba zrobić, buźka, wgłębienie na oczy. Jŏ to tak tymi przyrzōndōma, narzyndziōma prōbowałach wgłębienia zrobić. I tu mōm teroz pisaki spożywcze, oczywiście to sōm jadalne, niy take normalne szkolne, czyli to sōm jadalne. Tu zrobiłach sie trocha, na oczy sie pomalowałach. Tyn mōj czŏrny pisak je taki jakby wyschniynty, ale no tyn jedyny, co zawsze nojbardzij bōł potrzebny, jakoś wyschniynty. Okej, zrobia sie tu oczy z masy cukrowej i reszta tyż.
Głowa sie nadzieja. Jŏ na razie to głowa tak da, te kōnty tak trocha skośno, ale potym zmiyniłach tyn kōnt i inaczyj da. Tu rynce. No, dziwne rynce mōm. No lepij by było, jakby sie urwać skōndś patyki z dworu, z krzŏkōw, ale to zaś niy bydzie tak pasować. No. Okej, tu na wykałaczka dałach masa cukrowõ i tak jakoś zawinōłach to i zrobiłach rynce Olafowi. No, ôczywiście, jak już gŏdałach, proponuja wōm tydziyń przed nawet możecie już zrobić dekoracje take jak moje, jak majōm być wolno, no take wolno stojōnce, jakby to pedzieć. No. Okej, żeby miały czas do stwardniynia, bo mi potym inne dekoracje mi były jeszcze trocha za miynke. Jak tu widzicie, jŏ z telefōnu używōm, <laughs> ze zdjyńć. Okej, tu zrobiã jeszcze dziurka Olafowi, potym tam w gowie, potym mu tam dōm włosy. I tu rozwałkowałach sie masa cukierniczą niebieską, masa cukrową, grubo, tak gdzieś no 4 milimetry. I z tego sobie wytna take jakby góry lodowe. To tak na oko wycinałach. Byle jak, niy musi być tak richtig fajnie prosto. Muszą być take grube, żeby potym jeszcze szło wbić wykałaczki w to, żeby jakoś szło postawić. No, moje dekoracje, jak już gŏdałach, były za miynke, ale to wōm potym pokŏzam. Tu mōm ôpłatek Elsa i Anna. Wyciōnach sie serce. Ôczywiście to je ôpłatek, ôpłatki kupujã zawsze w internecie. Chociaż widziałach ôstatnio w Tedi, w Niymcach, w niymieckim sklepie Tedi, widziałach ôpłatki po 2,50, no. Jŏ zawsze kupujã na eBayu, to płacã tak gdzieś 6 euro, plus tam 2 euro przesyłka.
No. Także to sōm ôpłatki jadalne, takie jak w kościele jecie, to sōm takie, no, nadrukowane. Wyciōnach sie serce, tak żeby były twarze. Potym te serce musiała jeszcze trocha zmniejszyć. To musicie tam potym dopasować do waszego tortu. Może jakbych mōj tort zrobiła mniejszy i wyższy, to by te serce fajnie wyglōndało. No ale przyciōnach potym. Okej, tu se wytna masa cukrową, też musi być grubą. Przykleja sie tyn ôpłatek. I te moje serce zostawia do wyschnięcia, żeby było sztywne. No, też jak już tu godach, dużo prędzyj musicie zdać, bo moje było za miękkie. Znaczy dużo prędzyj te dekoracje zrobić. Posmaruja klej cukierniczym, przykleja tyn ôpłatek. Klej cukierniczy, jak zrobić, link w opisie dōm. Znajdziecie tam, już pokazywałach wōm film. I tu z takiej tej praski do masy cukrowej wytegowałach sie takie dwa sznurki, skrynca je i przykleja dookoła Elzy i Anny, no dookoła tego serca. I potym jeszcze zrobiłach tą samą metodą, zrobiłach też taki sznurek, ino trocha grubszy, sznurki wyciōnach i przykleiłach na tort na dole i dookoła, to potym pokoza. Okej, to tak zostawiã na razie. Przykleić do wyschnięcia. Zostawić do wyschnięcia. Tu Olafowi do gowy dōm włosy jeszcze. To jest normalnŏ masa cukrowo, takie, no jakby patyczki sie rozrolowała. Tu wyczyszczam te góry lodowe i wbija sie, jak nazywoł, wykałaczki do tego, żeby potym to miało na czym stoć. No, żeby to szło wbić do tortu, żeby to stoło potym. Posmarowała, smaruja tu krem, nie kremem, klejem rant i na dole, i tu, jak już godałach, też zrobiła taki sznureczek i przykleja tu sznureczek i na dole. Jak tu może widzicie, mōj tort mŏ fałdy na dole, to dlatego, że za dużo nasōnczyłach tyn piyrszy blat i, znaczy tak mi sie wydaje, niy? Po tym przykrojeniu widziałach, że za mokry bōł, za bardzo wilgotny i trocha mi tak jakoś ta wilgoć puściła. Okej, tu wbija te góry lodowe i potym poprzyklejōm te gwiazdki, dōm Olafa. Oczywiście do Olafa możecie, jak tam robicie kōmuś na urodziny, to możecie dać na przykład świeczka z liczbōm albo liczba wyciōńć, zrobić z masy cukrowej, albo coś mu tam dać do rynki. <laughs> No. Jŏ zostawiła bez.
Bo to dla nas no tak na niedziela było. Olaf. Olafa my nie jedli i te serce też se zostawiła. Znaczy je tu przykleiła i potem, że je odkleiła. Kiedyś jeszcze bana używać. Olafa też bana może jeszcze kiedyś używać, bo to jest bardzo lubianą bajka. Będzie w kinie zaś trzecią część, czy drugą, nie wiem dokładnie, ale szykuje się film do tego, także może jeszcze zrobię na pewno tort z Olafem i z tymi dziewczynami. Okej. Gwiazdki poprzyklejać i tort gotowy. No, potem będziecie widzieć, jak w środku wyglądał. Był bardzo pyszny przez ten krem czekoladowy z nutellą i przez ta marmolada taki fajny kwaskowaty smak dało. Nie było takie słodkie. Pyszny był. Okej. No, myślę, że wam się filmik podobał i do następnego razu. Cześć!